Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś kolejny odcinek z G T A pięć, ponieważ pojawiło się dzisiaj na rynku Xbox Live i PlayStation Network D L C e, związane z mm, obchodami uroczystości Dnia Niepodległości w Stanach Zjednoczonych. Amerykanie e, dosyć to święto hucznie obchodzą, powiedzmy to. Hucznie może nie, hucznie to może za, za złe słowo. Po prostu no na maksa tutaj e, się tym po prostu cieszą i e, okazują to. Ogólnie Stany Zjednoczone mają to do siebie, że e, strasznie lubią tutaj okazywać tą swoją, ten swój patriotyzm. E, flagi praktycznie przy każdym domu zawieszone. Ale zobaczymy, czy można ten samochód stuningować. Nie, nie ma takiej możliwości, ale no okej. W takim razie potestujemy <laughs> samochód na ulicy, zobaczymy, jak on tutaj sobie radzi z takimi mniejszymi oraz też e, pojedziemy po prostu na jakieś tereny górzyste, przetestujemy, jak ten samochód tutaj się sprawuje. Oczywiście, tak jak zazwyczaj to bywa w singlu, ten samochód jest zupełnie za darmo w garażu każdej postaci. E, w multi kosztuje jakieś siedemset czterdzieści e, tysięcy dolarów, więc to jest sporo. Też często pytacie mnie, czy te D L C zostaje na stałe. Jeśli chodzi o to D L C, ono albo dziesiątego, albo piętnastego lipca ma zniknąć, tak jak było to w przypadku D L C walentynkowego, czy też w przypadku D L C świątecznego. Jeśli chodzi o resztę D L C, które pokazywałem wam właśnie oprócz tych, które przed chwilą wymieniłem, to oczywiście one zostają i jak kupicie sobie G T A później, to będziecie mogli sobie to wszystko pobrać bez najmniejszych problemów, a jeśli będziecie chcieli, jeśli będziecie chcieli grać w multi, to będzie to konieczne, żebyście to pobrali. Bez tego nie da się grać po prostu w trybie sieciowym. To ma zniknąć, ale zakładam, że jak kupicie autko w multi, to bez problemu będziecie mogli sobie po prostu najnormalniej w świecie potem to auto trzymać, po prostu ono zniknie ze sklepu, a jeśli chodzi o już zakup taki nasz, to on będzie na stałe. Z singla pewnie też zniknie, nie? Więc tak, tak jak to było w przypadku D L C walentynkowego. Mamy też jeszcze do dyspozycji motocykl, ale to wam za chwilkę pokażę. Co jeszcze? No jest sporo rzeczy, które tutaj w D L C się pojawiło. Ja się zdziwiłem, bo to taka niespodzianka od Rockstara, wcześniej tego nie zapowiadali, nikt o tym raczej chyba nie wiedział. Tak więc naprawdę cieszyć się tylko z tego powodu, bo naprawdę Rockstar dba o graczy i inwestycja w G T A pięć jest na maksa, na maksa opłacalna. Wow, ma ten, ma moc to autko naprawdę przy tych podjazdach. Naprawdę warto inwestować w G T A pięć, bo te D L C stanowczo tutaj wydłuża nam rozgrywkę. No szkoda, że te osoby, które będą miały G T A później, powiedzmy po piętnastego lipca, czy też w wersji P C-owej, czy P S cztery, Xbox One, na jesień, to tego D L C sobie nie przetestują, ale też fajna sprawa, ponieważ ten filmik jest też dla mnie taką pamiątką, dla mnie, dla was, bo na przykład D L C walentynkowego nie ma, a zazwyczaj pokazuję wam wszystkie D L C, w sumie wszystkie pokazałem wam D L C, jakie wyszły do G T A pięć, nawet jak będą jakieś płatne i drogie, nieopłacalne, to wszystkie D L C obiecuję wam, że będę pokazywał, więc nie musicie się o to martwić, bo zazwyczaj jak jakieś D L C wychodzi, to potem mnie pytacie, czy po-, nagram, nagram, no zawsze nagrywam, więc to też taka pamiątka. Jak zniknie z rynku Xbox Live i PlayStation Network, to będzie pamiątka w postaci filmiku dla osób, które no nie miały też między innymi okazji pograć, czy dla osób, które sobie będą <laughs> wspominały to D L C. No jest to fajne auto, jakoś wizualnie przede wszystkim mi się podoba, jeśli chodzi o fizykę pojazdu tak samo. Znaczy o gabaryty, to nie o fizykę, tylko o gabaryty. Fizyka pojazdu raczej jak w większości tego typu samochodów, chociaż tutaj zaskoczył mnie ten pojazd, kiedy tam podjeżdżałem pod tą górkę, naprawdę. Dosyć dużo mocy tam miał i podjechał. Dobra, zobaczymy, <laughs> czy jest niezniszczalny. Ach, jednak <laughs> jest, jak każdy w sumie samochód, jak i nawet czołg. A kupicie go oczywiście w sklepie tym wojskowym, internetowym. Dobra, kolejny pojazd, już ostatni w sumie, bo tylko dwa się pojawiły, to motocykl. Też w barwach, jak widzicie, Stanów Zjednoczonych. Można go tego kupić, akurat ten motocykl kupicie sobie w sklepie tym takim ostatnim. Tam, gdzie między innymi jest do kupienia Rebel. W przypadku tego Monster Trucka kupicie go w tym takim sklepie, powiedzmy to wojskowym. Akurat ten motocykl kosztuje znacznie mniej, bo sto dwadzieścia tysięcy. Ale dosyć fajnie się tutaj prezentuje. Dobra, zobaczymy, czy można go stuningować. Widziałem na obrazkach, że można było go jakoś modyfikować, ale czy to prawda? No, zaraz obadamy. Dobra, zmieniamy sobie najpierw podstawowe parametry, aby sprawdzić tutaj potem moc po tuningu. To jak mówię, zawsze mam w standardzie najpierw pokazanie wam, jak prezentują się różne pojazdy w jednym odcinku, a drugie to jest cała reszta, która jest związana z D L C i tak samo będzie w tym przypadku. Jeszcze dzisiaj postaram się wam nagrać kolejny d-, kolejny odcinek właśnie z resztą, e, D L C. Kurde, nie ma możliwości tego tuningu, tylko mamy możliwość podniesienia parametrów tutaj, e, tego motocykla. Jeszcze sprawdzimy może... O kurde, widziałem na obrazku, że można było modyfikować ten samochód. Mm, rodzaje kół, dodatki do kół. Sprawdzimy.
O, czekajcie, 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 bo tam był patriotyczny dym spod opon, więc tylko w sumie taka mała zmiana. Myślę, myślałem, że na, na jakichś obrazkach od Rockstara było pokazane, że ten przód tego motocykla się zmieniał, ale jak widać nie. Więc dziwi mnie to, zobaczymy jak ten patriotyczny, a czerwony po prostu. Myślałem, że będzie jakiś w kolor flagi, jakiś biało-czerwono-niebieski, ale nie. Dobra, to jedziemy na jakąś autostradę i sprawdzimy, jak on brzmi, jak on tutaj, jak go się prowadzi. No cena niska, w multi sto dwadzieścia tysięcy. Za taką pamiątkę amerykańską <laughs> myślę, że warto wydać. W sumie na to mnie stać, więc może sobie go kupię. Ale musiałbym też kupić jakiś nowy apartament, a też wiem, że nowe apartamenty się pojawiły. Bo nie mam miejsca już w garażu, wiecie? Mam tylko dziesięć na dziesięć pojazdów, a przydałby się jakiś jeden apartament jeszcze. Szkoda, że nie można kupować sobie więcej, na przykład dwóch, trzech. Bo te autka można by było sobie tam kolekcjonować, a tak dwadzieścia aut to dosyć mało. No dobra, i zobaczymy, jak on tutaj jeszcze się prezentuje, bo naprawdę te barwy są tutaj niesamowite. No robi wrażenie, naprawdę, podoba mi się. Myślę, że warty będzie e, swojej ceny. A tymczasem to by było tyle. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, no i czekajcie na kolejny odcinek, w którym pokażę już całą resztę. A, zobaczcie, nawet tutaj jednak kolory się zmieniają. Niebieski jest, czerwony też, tak więc nie miałem racji. No więc trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!